Łukaszu, jak wrażenia po dzisiejszej imprezie?
Bardzo pozytywne, profesjonalne wykonanie. Gratuluję Dawidowi takie official launchu nowego produktu. Dla mnie było małym zaskoczeniem, czy nie wiedziałem, czego się spodziewać, tak? Co to będzie za produkt. Bardzo fajnie, że mu się udało to zrobić w modelu SaaS-owym. To jest, myślę, olbrzymi sukces, bo to jest bardzo duża, taka wręcz benedyktyńska praca. 8000 intencji, 18 branż, to jest wow, robi wrażenie.
Jak myślisz, czy za 5-10 lat będzie to powszechna usługa i ktoś ją skopiuje?
Ja myślę, że o wiele szybciej niż za 5-10 lat, dlatego że IVR w takim tradycyjnym rozumieniu on wywodzi się z lat 60., bodajże lub końcówki lat 50. No i on się niewiele zmienił od tamtego czasu. Cały czas wciskamy DTMF-y, to najwyższy czas, żeby to zmienić, a teraz mamy nowej klasy narzędzia, które to umożliwiają. Więc tak, to nas czeka, to jest przyszłość.
Okej, chatboty i robotyzacja to myślisz, że jest taka przyszłość na teraz i powinniśmy już ją wdrażać, czy jednak odłożyć to i poczekać na decyzje inne?
Ja myślę, że należy już teraz rozpatrywać wdrażanie tej klasy narzędzi, bo my z Dawidem idziemy w tym samym kierunku w tym momencie, jeżeli chodzi o rozwój, bo tak jak wspomniałem, widać ewidentnie, że te narzędzia, one są już na tyle dojrzałe, że się do tego nadają. Często organizacja musi też do tego dojrzeć i odpowiednia metodyka wdrażania takich narzędzi jest kluczowa z punktu widzenia takiej organizacji, żeby to zrobić bezpiecznie, przygotowując i narzędzie, i siebie do tego, żeby je w organizacji wdrożyć. No stąd też jeszcze raz chciałbym podkreślić to moje zaskoczenie, że to się udało wdrożyć w modelu SaaS-owym. Trzymam kciuki.
To jak myślisz, za 5 lat spotkamy się na jeszcze jakiejś większej premierze czegoś nowszego?
Na pewno, no przecież życie, czy jedno jest pewne tylko w życiu, zmiana, tak? <laughs> Ale jestem przekonany, że będziemy się cały czas spotykać, Karol.
Ja też mam taką nadzieję. Dziękuję bardzo.